Jesteśmy w miejscowości Linte pod Berlinem, na szkoleniu związanym z bezpieczną jazdą. Jesteśmy pod wrażeniem infrastruktury tutaj, tego toru. Mieliśmy możliwość sprawdzić jak się zachowuje samochód na różnych nawierzchniach. Taką wisienką na torcie dzisiejszego dnia jest również szarpak, czyli pokazujemy jak auto wpadnie na poślizg jak z tego poślizgu wyjść, jak sobie w takiej sytuacji trudnej poradzić. Premium. Wykorzystując wiedzę ze szkolenia z bezpiecznej jazdy, będziemy bardziej świadomym kierowcą, co za tym idzie kierowcą bezpiecznym. Pokazujemy, jak wiele zależy od nas, od tego, co my potrafimy. Organizacji jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Czegoś takiego w Polsce nie ma, a szkoda. W pierwszym momencie, jak zobaczyliśmy tą przysługę, która jest teraz za nami, to szczerze mówiąc, myślałem, że to jest żart. Dało radę i nawet w takich warunkach bez problemu z, tutaj z pomocą wszystkich systemów udało nam się zjechać. Skoda Yeti naprawdę pięknie wyciąga i pomaga nam wyjechać naprawdę z trudnego, z trudnego terenu. To, co dzisiaj nam pokazali instruktorzy, jest po prostu no, niesamowite. Bardzo fajnie to zostało przedstawione przez super kadrę instruktorów. Jestem z tego bardzo zadowolony. Skoda. Simply clever.